Nawijasz pedale małe, ale twoje rymy wcale się nie rymowały.
Nie muszą, nie, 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 nie muszą.
Ja to lubię i, lo- i robię to w klubie z każdą panienką, a ty jesteś dla mnie cienką pizdą miękką.
Żyd zydzyd chrześcijanin. Spójrz na fryzurę!
Jesteś cienki jak dupa węża, ej, możesz się tu naprężać, ale to nic ci nie da, wiesz dlaczego?
Fryzurę jak twą rurę!
Bo dupę swoją żeś dawno już sprzedał.
Ja nie naprężam, ja jestem rozluźniony, ja jestem człowiek wesoły. A tobie powiem jeszcze jedno. Zmień koszulę, bo śmierdzi mi przede mną.
Właśnie widzę, jesteś rozluźniony. Zbierać też już masz rozluźniony. Możesz dać swoim kumplom kondomy, bo będą cię ruchać w dupę, ej, nie masz pojęcia, o co chodzi tutaj.
Bez wulgaryzmów, Żyd, Żyd, chrześcijanin.
A jesteś trochę miłości, weź lepiej dorośli. Bo nie ma jej tutaj dla ciebie, może znajdziesz ją w niebie, ale to będzie po twoim pogrzebie.